Tak.
Wyjść paczkę.
Pytałem Fromera często, że wszystko zapamiętałem, ale
Kazano mi go
Ale mnie to się kurwa dziwi, dlaczego ten kurwa Konrad poszedł na ten pogrzeb.
nie poznać. Słucham.
Pierdoli mnie to dalej się napiję.
To mój przewodnik.
Za zdrowie mamy, bo jak mamy to piję.
No.
Nazywam się Arthur Fromer.
It's amazing. Fromer is gonna pay
Fromer będzie mi płacił za oglądanie muzeów i katedr w Europie. Wspaniale.
Ha!
Jak dla ciebie?
Ha! Ha!
Skoro tu zostajesz, możesz mi się to przydać.
Jebany kurwa. Na kurwa za mocny smak się.
Jednorazówka. Dzięki, Scotty. To od nas obydwu.
Anyż to chyba. Nie piąt. Piąt jest kurwa chyba narkotyk.
Witam, panie Walters.
Nie.
Rozumiem.
Pion to jest najbardziej gorzka roślina, jaka jest.
Wspaniale.
Ja myślę, że za Anyżkiem leci, bo pion się chyba do wódeki nadaje, a nie do tego.
Skoro tak, do widzenia.
Absent jest robiony z ziołów.
Mieli się dość.
Ale powiem ci, że lepsze to to od absolwenta.
Handel. Znalazłem jego gabinet i podwyżkę.
No stary, no gitra żeśmy mieli przez 4 dni.
Jest
Ale już pamiętam właśnie, co mówiliśmy o tym. Jak żeśmy na ten pogrzeb Radka, to przecież on tam, wiesz, najpierw wyszedł Mileś, ktoś tam i ktoś tam.
Bądź grzeczny.
I dwóch najebanych typów, którzy rozpracowali absolwenta, się wyjebał do Milesia.
Szczęśliwej podróży. Bądź grzeczny.
Zaczęli się tam przepychać, ale się nie napierdalali.